Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim Minecraftowym kanale. Ziomeczki, słuchajcie, gramy sobie w Bed Wars, ponieważ jestem chwilę przed rozpoczęciem live'a, mojego pierwszego live'a w życiu. Dzisiaj o dwunastej właśnie jest live, także ten odcinek się pojawia o czternastej już po. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podobało, czy chcecie tego więcej. A gramy sobie w Bed Wars, ponieważ no właśnie na live'iku też będziemy sobie pykać głównie w Bed Wars, dlatego muszę się trochę rozgrzać, troszkę przygotować, gościu, lecimy. I tutaj nie mamy żadnego challenge'u, po prostu musimy koksić. Takie jest zadanie na ten odcinek, żeby po prostu postarać się coś tutaj ugrać. Mam jeden fajny challenge przygotowany, ale wolałbym go zostawić na odcinek z Abrą albo z Wojanem, także niedługo możecie to zobaczyć. I gościu, czy mi się wydaje, czy dwóch graczy już umarło? No właśnie, jeżeli oni szybko tak będą się zabijać, to ja tutaj nie mam szans. Jeżeli tutaj jest jakiś koleś, wiecie, z levelem milion, no to naprawdę może być lipa. Także pytanie, od czego zaczniemy? Na pewno muszę sobie dokupić budulca i chyba na zbrojkę pozbieram, jeżeli oni są tacy twardzi. Patrzcie, tylko cztery osoby zostały. Okej, okej, kolejna osoba ma łóżko rozwalone i jest naprawdę źle. Ja nie wiem, czy na środek nie powinienem uciekać. Okej, jest naprawdę źle i ten koleś, mi się wydaje... Okej, został Aqua i nie... Nie, on, on już tu jest! Co? Nie, spadła, no gościu, co? Co to ma być? Widzieliście, co tu się stało? Dobra, dołączamy na kolejną mapę, ale ten koleś, ta arena była niemożliwa. Dosłownie minęło trzydzieści sekund, przysięgam wam trzydzieści sekund i wszyscy już umarli. Ten koleś musiał mieć sto pięćdziesiąty poziom, ja nie mam szans z takim typem, no ale o to chodzi właśnie, żeby trenować. Więc słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, no i napisać w komentarzu, <clears throat> czy ten y, odcinek wam się spodobał, czy chcecie więcej Bedwarsów i czy chcecie live'y. Czy wam się podobało. Także tym razem, słuchajcie, nie ma co, lecimy od razu na środek, lecimy od razu pod jaksy. Myślę, że to będzie dobry plan. Ja ogólnie raz w życiu chyba grałem solo, zresztą nagrywałem to. Także patrzcie, teraz kupujemy sobie budulca. Leci, tutaj sobie zabudujemy szybko. Pyk, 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 pyk. Leci tutaj, nie tutaj wełna leci i od razu lecimy się budować na środek pod jaksy. Mi się wydaje, że tak sporo graczy robi dobrych, że od razu leci na środek, dlatego my spróbujemy zrobić dokładnie tak samo. Nie będziemy siedzieć na bazie, bo w, no, w poprzedniej y, arence to nic nie dało. Teraz trzeba się budować do góry. Pyk. No gościu, buduj się. Halo. Pyk, pyk. Ja niestety nie umiem się tak szybko budować jak Wojan, a chciałbym, bo on naprawdę to robi w fajnym tempie. O kurde, myślałem, że już spadnę. Dobra, y, tutaj się dobuduj, pyk, pyk. Elegancko jestem i mam diaksy. Uuu. Dobra, zaraz będzie trzeci diaks. Okej, mam trzy diaksy i teraz y, może jeszcze polecimy na emeraldy od razu. Nie mam wełny tyle. Dobra, pytanie, co ja mogę zrobić za trzy diaksy? Kurczę, jakiegoś Sharpnessa bym wziął, ale on jest chyba za cztery. Zaraz zobaczymy. W każdym razie ta arenka chyba będzie trochę spokojniejsza. Bo jak widzicie, no tyle graczy jeszcze nie umarło. I tak, co ja mogę kupić? Za diaksiki tutaj elegancko podejdziemy do tego pana. Y, dwa diamenty protection. Dobra, to najpierw sobie uz- będziemy uzbierać, y, będziemy sobie zbierać. Nie uzbierać na y, Sharpnessa, bo on jest mega ważny. Zbrojkę sobie zaraz kupimy, bo to jest za dwanaście golda dokładnie. A teraz sobie kupimy... Hmm.
Za żelazo kupimy sobie y, budulca i lecimy sobie, to sobie może odłożę tylko. Chyba że będzie już gold. A, jeszcze tylko jeden. Jeden, jeszcze jeden gold, kupujemy sobie zbroję i lecimy po emeraldy. Bo sobie potki za to kupimy i będziemy rozwalać kolesi. A przynajmniej taki jest plan. Ja bym chciał, żeby tak wyszło. Nice, dobra. Tutaj leci, wlatuje zbroja i lecimy z drewnianym mieczykiem. W ogóle wiecie, bez kompleksów. Ja tutaj mam drewniany mieczyk, ale ja pyknę wszystkich tutaj. Raz, dwa, trzy. To sobie dam tutaj i tutaj. Wskakujemy. Tutaj diaksiki będą. Na pewno dwa. Tak myślałem. I lecimy po emeraldy. Mam nadzieję, że tam jeszcze nikogo nie ma. Nie ma. Także budujemy się szybko. Najszybciej jak tylko mogę, bo tutaj już się klepią. Elegancko się klepią. Ja nie mam takiej wtyczki, która pokazuje... <clears throat> A ja chcę się tu budować, dobra? Nie mam takiej wtyczki, która pokazuje, kto ma jaki level, a na pewno by się przydała. No ale cóż, no musimy sobie radzić tak jak, tak jak, tak jak, tak jak mam to wgrane. Także uuu, siemano, okej, na emeraldach chyba nikogo nie było. Patrzcie, ja muszę uważać, żeby tutaj nikogo nie było, ponieważ ja mam diaksy i emeraldy, nie chciałbym tego stracić na pewno. Ale na razie na chillu budujemy się elegancko, już kilka osób tutaj zginęło, ale w moim pobliżu tam się nic nie dzieje. Mi jeszcze nikt nie rozwalił łóżka, co jest ciekawe, bo ja mam tylko obudowane wełną. Także ta arena naprawdę wygląda całkiem spoko. Ja, słuchajcie, zgarniam tutaj emeraldy, mam osiem właśnie takich szmaragdzików. Ja lecę do siebie, nie chcę nikomu robić problemu. Goście, ja tutaj na chwilę tylko jestem. A, może być i dziewiąty. Dla mnie chilluwa. Pyk, żeby tutaj nie spaść. Oj, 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 tam widziałem po lewej szarego. No mam nadzieję, że on w mojej strony się nie wybiera i za te emeraldy myślę, że obsydian możemy kupić. To będzie naprawdę już spoko baza, ale przede wszystkim tak, zbieramy sobie to i lecimy sobie z sharpnessem. Ok, sharpness. I tutaj sobie kupimy obsa, dawaj obsa, gościu, szybko, obsydian. Pyk, pyk. Dobra, i tutaj sobie trzeba to szybko rozwalić. Także obsydian wlatuje od razu. Tutaj trzeba to szybko zabudować. Mam nadzieję, że nikt mnie nie atakuje. Halo? Ten niebieski żyje? Nie, niebieskiego chyba nie było w ogóle od początku, także całkiem spoko, a szary się dobudował w drugą stronę. Co spoko. Dla mnie to jest idealny układ, słuchajcie. Ja sobie mam czas, żeby się tutaj pobudować, ja już mam Sharpnessa, mam obsydian, dlatego moja baza wydaje mi się, że nie jest najgorsza. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko, nawet bym powiedział. No ale wiecie, no to się okaże, na pewno jeżeli tutaj jest jakiś progracz, to nie będzie miał problemu, żeby mnie rozwalić. Pytanie, czy ja jestem prograczem? No gościu, jeżeli jestem prograczem, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie, eh, to też zostaw. Ja lecę pod jaksy szybko, żeby mieć protection, bo jednak to też się mega przydaje, naprawdę robi sporą różnicę protection. A miałem jednego diaksa tam, teraz mam już dodatkowe. Gościu, pięć diaksów mam, a tylko żeby nie spaść. Lol, myślałem, że spadnę, naprawdę. I nie wiem, czy wy to widzicie, ale tylko szary żyje i zielony, a raczej żółty, nie zielony. Zielony już dawno umarł. Siemano, patrzcie, leci y, Protection jeden. I czy ja miałem tutaj diaksa? Nie! Brakuje mi jednego diaksa, żeby mieć protection, dobra. To także y, kupimy sobie teraz mieczyk y, żelazny.
Okej, ja mam prota, mam sharpnessa, słuchajcie, naprawdę jest spoko. Naprawdę jest całkiem nieźle. Pytanie, co możemy zrobić? Myślę, myślę, że... Myślę, że polecimy pod jaksika. Polecimy po emeraldy teraz pod jaksika. Wiem, że mam żelazo i golda, ale to i tak mi się teraz do niczego nie przyda, dlatego lecimy szybko. Tutaj jest jaksik. Okej, coś tam sobie odblokowałem, nieważne, nie interesuje mnie to teraz, ja chcę tylko wygrać tę arenę. Boom. Wlatuję tu po emeraldy szybko. Kupimy sobie potki. I myślę, że możemy lecieć na tych wariatów. Tam jest żółty akurat. Zobaczmy, jak on jest y, zabudowany dobrze. On jest na bazie chyba, go widziałem. Tak, on jest na bazie, słuchajcie. Ym, <laughs> no troszkę wygląda jakby... Okej, ma, y, ma już protection, ma żelazny mieczyk enchantowany, także podobne ma E Q do nas. No nie wiem, gościu, jakoś ciężko to widzę. Ale jeżeli udałoby się nam do niego wbić, to na pewno, to na pewno spróbujemy się z nim, wiecie, yy, zawalczyć. Pytanie, czy ten, gdzie jest ten szary? Czy on do mnie przypadkiem się nie wybrał? Okej, diaksy są większe. Nice, dobra, lecimy po diamenty, boom. Ja mam dwa diaksy, potrzebowałem jednego, ale czym więcej diaksów, tym lepiej. Tym lepiej, mi się to naprawdę podoba. Zobaczymy sobie teraz jeszcze, jak szary jest zabudowany. Ej. Albo mi się wydaje, albo... Nie, on chyba może mieć obsydian, bo wiecie, nie, nie jestem do końca, nie rozpoznaję, czy ta jego baza jest na tyle zabudowana, żeby był obsydian, czy nie, bo na przykład... Nie, patrzcie, moja ma obsydian i jest tak zabudowana, także jego nie ma. Gościu, ja sobie kupuję toolsy i ja lecę do niego, tylko oczywiście na, na razie wlatuje Protection dwa. Okej, ja się teraz czuję bezpiecznie, teraz sobie wlatują wszystkie toolsy. Ulepszę to sobie, wiadomo, y, tutaj sobie ułożę elegancko. dziewięć emeraldów. Okej! Słuchajcie, y, szary rozwalił łóżko, także my musimy się do niego szybko dobudować, bo on jest gdzieś daleko. Patrzcie, kupuję sobie budulca i ja lecę do niego. Uuu, stary, a to to sobie tylko przełożę. Jeżeli szary jest u żółtego, to znaczy, że jego wyspa jest pusta, bo żółty jest po drugiej stronie. Patrzcie, ja lecę do niego. Lecimy do niego robić mu sneaky akcję. A jeszcze sobie diaksa zabiorę, nawet trzy. Patrzcie, co się dzieje teraz. A, szybko, buduj się, buduj się. I... Okej, dobra, czyli szary jest gdzieś mega daleko. Albo mi się wydaje, albo mogę naprawdę rozwalić mu łóżko. Ej, to by była taka kozacka akcja. Szybko, szybko buduj się, no stary. Nożyczki, nożyczki. Nice, dobra, rozwaliliśmy mu łóżko. Słuchajcie, teraz y, ja wszystko wkładam do skrzyni. Co się da? No wkładaj to. A, tych nie mogę przedmiotów, dobra. To wkładam i ja spadam, bo y, szybciej y, mogę spaść niż wrócić do siebie, a ja mam łóżeczko. Także słuchajcie, jestem jeden na jeden, koleś nie ma łóżka, a ja mam. I naprawdę jestem w komfortowej sytuacji. Teraz to sobie wszystko zabieram, to, to dobra, wszystko mi dawaj tutaj. Mam sześć diaksów, czy mogę za to coś kupić? Sharpnessa? Nie, osiem diaksów potrzeba. O nie, on tam jest! A! No nie, gościu! Szybko, potki, potki, potki. Y, tutaj są potki? Tutaj. Dobra. Nie, nie tą. Yy, speeda.
Niewidzialność, gdzie ty jesteś? Gościu, gdzie jest ten szary? Ej, on tu był. O nie, on tu jest! A, gościu! Dobra, on tu jest. Ja muszę... Patrzcie, niewidzialności potion kupię. On widzi, że ja mam potki. On się do mnie buduje. Ej, on się do mnie buduje. Ja się go boję, nie, nie wiem co robić. Łuk by mi się przydał. Ej, fuck. Ale dobra, już nie zdążę kupić, bo ja wiem, że on mnie zaraz zaatakuje. Słuchajcie, już sobie piję te potki, patrzcie. Tu sobie kupuję, tu sobie piję i jak zeskoczy, to piję niewidzialność od razu. Patrzcie, co się dzieje. Gościu, no chodź tu. Bo mi się potki marnują, patrzcie, patrzcie, patrzcie. No nie! Do, doskoczyłbym, żeby go z, z... Nie! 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 Szybko muszę się odrodzić. Ej, bo ja mam jeszcze łóżko, bo ja mam obsydian, którego T N T nie rozwali, ale... Straciłem, słuchajcie, moje itemki, co? Nie! Szybko mieczyk, szybko mieczyk. Potrzebuję tego. Dobra, okej, mam mieczyk. On uciekł, on nie wiedział, że ja mam obsa i zrzucił T N T. Lol, co za koleś. Okej, to, to się udało. On ucieka, patrz, ale ja straciłem potki, wszystko źle to rozegrałem. Powinienem go atakować na speedzie. Ja muszę łuk sobie, słuchajcie, kupić. Od razu łuk. dwadzieścia cztery golda nie mam, nawet dwanaście golda nie mam, szybko. Czy ja mam coś w skrzyni? Nie wydaje mi się, żebym miał coś w skrzyni. Kurde, straciłem. Ten koleś jest tam. Okej, no ja mogłem to zakończyć. Tak mi się wydaje, że mogłem to zakończyć. On już wie, że ja mam obsa i ja muszę do niego lecieć. Kurczę, ale to zlamiłem. Wiecie, zestresowałem się, ponieważ ja nie mam kompletnie doświadczenia, ale spoko, ale spoko. Myślę, że ten ziomek jest nasz. Okej, patrzcie, ja sobie teraz kupuję łuk podstawowy, jeszcze strzały by się przydały, siemano. To mi się już nie przyda na pewno, to i to. I mógłbym sobie nawet firebola. Słuchajcie, kupujemy firebola, nie ma w ogóle co się z tym kolesiem, wiecie, bawić. Mm, Refill też by się przydał na pewno, ale potrzebuję bardziej strzał, bo ja bym go zrzucił i on by... Kurczę, no i naprawdę, ja to sobie tak wyobraziłem. To by była taka kozacka akcja. Jeszcze golda, jeszcze golda, szybko, niech to się respi i ja lecę do niego, ja lecę załatwić go, bo mnie zdenerwował, no. Szybko, no potrzeba więcej niż dwa, w sensie przydałoby się po prostu więcej niż dwa, bo ja nie mam takiego skilla. Dlatego poczekamy jeszcze na jedną sztabkę golda i lecimy do niego, do tego wariacika. Mam drugi armor. Mam sharpness, czuję się całkiem spoko, jest fireball, będzie, będą strzały, naprawdę myślę, że jest spoko. Naprawdę myślę, że mam szansę, dobra. I jeszcze wleci jeden fireball, patrzcie tutaj. Nie to chciałem. Yy, jeden fireball i strzały. Tutaj, patrzcie, co się dzieje. Okej, okej. Jeśli go zrzucę, to jestem królem.
No... No kurde, gościu. Dobra, budulca potrzebuję. Szybko, szybko, szybko budulca. Jakiegoś, bo... Bo, bo muszę się do, do góry dobudować. O nie, on się gdzieś tepnął. A! Gdzie ty jesteś, gościu? gościu? Słyszałem perełkę. Czy on jest na niewidce może gdzieś? Ej, słuchajcie. On tu jest, czy nie? Nie, dobra, on jest tu. Szybko, trzeba go zrzucić. Nie, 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 nie. Dobra, dostał, dostał ode mnie. Chodź tu. Dobra, dostał raz. Dwa, dostał. On jest scykany cały. On nie ma szans już. Patrzcie, co się teraz dzieje. On nie wie, gdzie, on nie wie, że ja tu jestem. Ja mam full życia. Gościu, klepa jest grana tutaj elegancko. Pyk, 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 boom! I mam cię, gościu! Wygrałem z tobą, zaszedłem go od tyłu, on się tego nie spodziewał, ale go pyknąłem. Mówiłem że wam, że obsydian jest mega ważny. Słuchajcie, wygrałem taką arenkę jeden na jeden, napiszę mu G G, bo naprawdę fajna arenka była. Do gościu wygrałem, także ja chcę przejść do lobby, bo naprawdę to mi się podobało, mega fajna arenka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie subskrybować kanał, bo gościu, no wtedy jesteśmy ziomeczkami, jak ten przycisk jest szary, nie czerwony. Dziękuję wam za odcinek i gościu, do jutra, yo!